Siemano ludzie, z tej strony Blundi, kolejny na moim kanale dzisiaj. Będzie to, to jest już, to już chyba drugi odcinek z Familiady. No to zaczynamy rywalizacja, szybka gra z holnikami, dobra. Rodzaje odpadów. Chyba wiem, o co by tutaj chodziło, bo to niektóre jest takie skomplikowane pytania. Hmm. Gościu chyba nie wie, o co chodzi. Więc jeżeli jak ten gościu myśli, to was proszę o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Tam na dole gdzieś. Hmm. Pierwsza utrata. Za chwilę będzie druga. No i po prostu napiszę albo jakiś papier, albo coś bardziej prawdopodobne, plastik. O. Makulatura, okej. Plastik miał na więcej punktów, więc no. No dobrze, napisałem tam. Chociaż szkło też mieli rację, a tutaj też. Wymień kolory tęczy. Niebieski, żółty, zielony, czerwony, fioletowy, pomarańczowy. <laughs> Wszystko. No to już G G, wygrałem. Co do fioletowego i pomarańczowego nie miałem pewności, a tu jednak miałem rację. Ajajaj, to jest też proste. Polska, Węgry, Czechy, Słowacja. Mhm. Dobrze, że Czesi. Kogo on napisał, kurwa, Niemcy? A, nie chcę mieć wszystkich punktów, więc proszę Węgry. No.
Miejsce, w którym często patrzymy na zegarek. Miejsce, w którym często... Nie wiem, o co chodzi w tym pytaniu. No. O, oczywiście reklama. Wygrana! Zrobimy na przygodzie. Znane odmiany jabłek. A tego... Tego to ja nie wiem, to wracamy do rywalizacji. <laughs> To jest najlepsza zabawa. Rozwalać jakichś nubów to. Nie, żebym był jakimś prosem. Z katką gramy spoko. Co można dźwigać? Ciężary. Mm. Dźwigać. <laughs> Dźwig. Czy dźwigać zakupy? Drewno. Na opał na przykład. Kurna. Ajajaj. To może być drugie i trzecie, jak nie. Swój krzyż i brzemię. O cholera. Tu dam takie dość oczywiste. Jakieś religijne, najpopularniejsze dzieła malarskie Leonardo da Vinciego. Mona Lisa. Choć Team X się z Lisą stworzył, kurde. Mona Lisa, moja. Dzieło sztuki, których nikt nie chce lizać, kurde. Mona Lisa.
Dobra, S. Posiłek nauczyliśmy się przygotować jako pierwszy w życiu. Kanapki. <laughs> Yy, nie wiem, płatki. Parówki. Mm. Co jeszcze mogło, może być? Tosty? To to samo co kanapka. Kurde, to jest ciężkie w miarę. Hot dog? Nie wiem. <laughs> Zupka. <laughs> Zupka chińska, kurde. <laughs> Żeś kuźwa dali dał Strasburger zupkę chińską. Bogowie rzymscy. No kurde, tego jest o wiele więcej niż sześciu, więc no. Ale rzymscy. Uhuhu. Jak się oni tam <laughs> nazywali? Mars. Marsa nie zmienili chyba. Mars był na pewno. Zostaw mojego Marsa. Hmm. Mars. To jest...
Znowu reklama. Kolejne zwycięstwo, a my lecimy do kolejnej rozgrywki. I to będzie ostatnia rozgrywka w odcinku. Oho, ho, tego to było dużo. Malmo, Milan, Inter, Barca, P S G. Teraz znowu Milan, menu. Tego było w luj. Zrobiliśmy dziewczynę, która nie wie pewnie, jako rywalkę, bo każdy fan piłki nożnej, jako który jest chłopakiem, powinien to wiedzieć. I ogólnie y, każdy fan piłki nożnej, jeżeli nie jest seksistą czy co. Ja nie też. O no, no, Barcelonę to zna. Barcelona, San André, kurde. P S G. Tu do czas. Za to policza. <laughs> Na grypę. Co? Hmm. Malarię jakieś. Trzy sześć porażka. Śmieci. Hmm.
X D. No, to było oczywiste. Nawet nie będę szczery, będę szczery. Nie sądziłem, że tak to działa. Bajki lat dziewięćdziesiątych. Reksio pewnie. Bolek i Lolek. Nie wiem, czy to jest z tych czasów, ale Kubuś. Tak. Nie. Krecik. Mm. Kot Filemon chyba. Te klasyki największe dałem. Teletubisie mógł chyba też. Smerfy, oj, oj, oj. Smerfy, wiedziałem, że gumisie. I musi mieć uszatek. Hmm. What the fuck za reklama. Kolejna wygrana i tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Łapa w górę i sub. I elo.